Przede wszystkim dobra organizacja czasu, bo jednak jest to trudny kierunek i wymagający. Jest to trudny program, do którego trzeba się przygotować i zaplanować te studia, ponieważ mają one bardzo duży wpływ na nasze codzienne funkcjonowanie. Dlatego dobra organizacja czasu jest tutaj kluczowa, bo bardzo pomaga i ułatwia realizację tego programu. Dodatkowo otwartość na inne osoby, na inne spojrzenia, ponieważ jest tego tutaj bardzo dużo. Jeżeli jesteśmy otwarci, to znacznie łatwiej nam zdobywać tą wiedzę oraz networking i z tego czerpać dużo korzyści. Ostatnia rada: uczestniczyć we wszystkich integracjach.